Cześć wszystkim! Zobaczcie, jak skonfigurować kopię zapasową maszyn wirtualnych i konfigurację systemu E S X i. Jeśli chcecie odzyskać usunięte dane, wyświetlić lub przywrócić wyczyszczoną historię przeglądarki internetowej, Hetman Software pomoże Wam w tym. Kliknijcie na link z opisu, pobierzcie i zainstalujcie potrzebny program bezpłatnie, uruchomcie analizę dysku. Programy te wyświetlają dane dostępne do odzyskiwania i można je przeglądać oraz zwracać. Na naszym kanale i na naszym blogu znajdziecie rozwiązanie każdego problemu, począwszy od instalacji systemu, jego konfiguracji i korekty pojawiających się problemów i błędów, a skończywszy na optymizacji urządzeń mobilnych. Nasi specjaliści chętnie odpowiedzą na Wasze pytania w komentarzach do klipów lub artykułów. Serwery wirtualizacyjne odgrywają kluczową rolę w nowoczesnych systemach I T, a utrata danych może być poważnym wyzwaniem dla biznesu. W naszym dzisiejszym filmie przyjrzymy się nie tylko znaczeniu kopii zapasowych, ale także pokażemy, jak sprawić, aby proces był wydajny i zautomatyzowany. Maszyny wirtualne często przechowują informacje o znaczeniu krytycznym, takie jak bazy danych, serwery pocztowe, aplikacje internetowe i inne. Utrata danych może prowadzić do poważnych konsekwencji, takich jak przestój w działalności, utrata klientów, a nawet problemy prawne. Backup umożliwia szybkie przywracanie maszyn wirtualnych po awariach lub katastrofach, minimalizując przestoje systemu. Jest to szczególnie ważne w przypadku procesów biznesowych wymagających ciągłej dostępności. Wprowadzając zmiany w konfiguracji systemu, aktualizując oprogramowanie lub instalując poprawki, zawsze istnieje ryzyko wystąpienia problemów. Kopie zapasowe umożliwiają przywrócenie poprzednich stanów systemu w przypadku nieudanych aktualizacji. Kopie zapasowe ułatwiają migrację na nowy sprzęt lub skalowanie infrastruktury. Możecie łatwo odzyskać maszyny wirtualne na nowych serwerach lub w chmurze. Kopie zapasowe danych i kopie zapasowych konfiguracji systemu to dwa ważne elementy strategii bezpieczeństwa technologii informatycznych. Kopia zapasowa danych koncentruje się na zapisywaniu i przywracaniu rzeczywistych danych przechowywanych w systemie. Mogą to być pliki, bazy danych, treści multimedialne i inne zasoby informacyjne. Kopia zapasowa konfiguracji systemu koncentruje się na zapisywaniu ustawień i parametrów systemu, w tym konfiguracji systemu operacyjnego, ustawień aplikacji, ustawień zabezpieczeń, ustawień sieciowych i innych parametrów określających funkcjonalność i strukturę systemu. Na początek przyjrzymy się procesowi tworzenia kopii zapasowej konfiguracji hyperwizora
ESXi. Najłatwiejszym sposobem tworzenia kopii zapasowych i przywracania systemu hosta ESXi jest użycie specjalnych poleceń K M D L E T w narzędzia PowerCLI. Aby skorzystać z tej metody tworzenia kopii zapasowych, musicie mieć zainstalowane rozszerzenie vSphere PowerCLI. Pokażę Wam, jak utworzyć kopię zapasową na komputerze systemem Windows podłączonym do komputera hosta przez sieć. Najpierw upewnijcie się, że macie zainstalowane PowerCLI. Uruchomcie PowerShell jako administrator, a następnie uruchomcie następujące polecenia, aby zainstalować. Następnie musicie połączyć się z hostem, w tym celu uruchomcie następującą komendę. Tutaj musicie podać adres I P hosta. Aby wykonać kopię zapasową konfiguracji serwera hosta ESXi, uruchomcie następującą komendę. Tutaj musicie podać adres I P serwera ESXi i ścieżkę, w której chcecie zapisać plik kopii zapasowej. U mnie jest to dysk D, folder backup ESXi. Po wykonaniu polecenia znajdującego się w tym katalogu pojawi się plik zawierający kopię zapasową konfiguracji serwera ESXi. Teraz mamy kopię zapasową konfiguracji serwera i w przypadku awarii serwera za pomocą tej kopii możemy przywrócić jego konfigurację. Aby przywrócić, musicie uruchomić następujące polecenie. Jednocześnie należy wziąć pod uwagę jeden punkt. Przywrócenie konfiguracji ESXi z kopii zapasowej musi zostać wykonane do dokładnie tej samej wersji ESXi, w przeciwnym razie wynik nie będzie gwarantowany. Jeśli chodzi o maszyny wirtualne w VMware, vSphere, istnieje kilka sposobów tworzenia ich kopii zapasowych. Następnie zostaną zaprezentowane dwie główne metody: użycie interfejsu W W W oraz wykorzystanie narzędzia wiersza poleceń. W przypadku pierwszej metody użyjemy panelu W W W. Otwórzcie przeglądarkę i wprowadźcie adres hosta ESXi, a następnie wprowadźcie nazwę użytkownika i hasło administratora, aby się zalogować. Na stronie głównej wybierzcie zakładkę Maszyny wirtualne na lewym pasku bocznym. Znajdźcie żądaną maszynę wirtualną na liście, kliknijcie ją prawym przyciskiem myszy i wybierzcie migałka Zrób migałkę. Następnie wprowadźcie nazwę i opis migałki, a następnie kliknijcie Zrób migałkę.
Do zarządzania migałkami można używać różnych opcji, takich jak przywracanie lub usuwanie migałek, albo przywracania poprzedniego stanu jednej z wcześniej wykonanych migałek. I drugi sposób na zrobienie migałki maszyny wirtualnej za pomocą PowerShell i PowerCLI. Zainstalowaliśmy to narzędzie już wcześniej. Następnie musicie połączyć się z serwerem ESXi, utworzyć PowerShell i wprowadzić następującą komendę. Następnie, aby utworzyć migałkę, należy uruchomić następujące polecenie. Tutaj musicie podać nazwę komputera, następnie nazwę migałki i opis. Do zarządzania migałkami można używać innych poleceń, takich jak. Należy pamiętać, że zrobienie migałek może wymagać czasu i zasobów. Pamiętajcie o regularnym zarządzaniu migałkami, aby uniknąć gromadzenia się migałek i potencjalnych problemów z wydajnością pamięci masowej. Innym sposobem tworzenia kopii zapasowej maszyny wirtualnej jest użycie narzędzia innej firmy o nazwie J V C B. J V C B to skrypt do tworzenia kopii zapasowych maszyn wirtualnych w środowisku VMware ESXi. Zapewnia elastyczny sposób tworzenia kopii zapasowych maszyn wirtualnych. Jest podobny do narzędzia VMware do wykonywania kopii zapasowych. Przepływ pracy w J V C B obejmuje utworzenie migałki maszyny wirtualnej, wykonanie kopii zapasowej, a następnie usunięcie migałki po zakończeniu tworzenia kopii zapasowej. Godną uwagi cechą skryptu jest możliwość wykonania kopii zapasowych, gdy maszyna wirtualna jest w trybie online bez konieczności wyłączenia. Jako proste rozwiązanie do tworzenia kopii zapasowych maszyny wirtualnej ESXi, J V C B może za każdym razem utworzyć tylko pełną kopię zapasową, więc jeśli chcecie tworzyć kopie zapasowe tylko danych różnicowych lub innymi słowy utworzyć e, przyrostowe lub zróżnicowe kopie zapasowe, potrzebujecie innych rozwiązań. Aby skorzystać z tej metody, pobierzcie J V C B z oficjalnej strony GitHub. Potrzebujemy kodu źródłowego. Następnie musicie włączyć dostęp ESXi na hoście przed S S H i przesłać J V C B na serwer. Aby włączyć S S H z panelu sterowania w sekcji Hosty, kliknijcie przycisk Akcje, Usługi, łącz się półoka konsoli. Następnie, aby wgrać skrypt na serwer, należy przejść do sekcji Pamięć i kliknąć przycisk przeglądarki Datastore. W oknie, które zostanie otwarte, wybierzcie magazyn, na który archiwum zostanie pobrany i kliknijcie przycisk Prześlij.
Następnie określcie ścieżkę do archiwum i kliknijcie Otwórz, po czym rozpocznie się pobieranie. Po zakończeniu musicie go rozpakować, w tym celu połączenie się z hostem ESXi za pomocą klienta S S H, na przykład PuTTY. Wprowadźcie adres I P hosta, następnie login i hasło administratora. Po udanym zalogowaniu przejdźcie do magazynu danych, w którym pobrałyście archiwum, wpiszcie polecenie i ścieżkę. Następnie, aby rozpakować, uruchomcie następujące polecenie. Tutaj musicie podać nazwę archiwum. Tak więc na serwerze pojawił się folder roboczy ze skryptem. Stwórzmy tutaj specjalny folder, w którym będą przechowywane kopie zapasowe naszych maszyn wirtualnych. Nazwijmy to na przykład kopią zapasową. Oprócz pamięci lokalnej możecie skonfigurować pamięć N T F S. Jeśli posiadacie inny serwer lub na przykład N A S, możecie skonfigurować dostęp N T F S i zapisać na nim kopię. Nieco później jako przykład pokażę, jak skonfigurować dostęp N T F S na serwerze Synology N A S. Teraz skonfigurujmy plik konfiguracyjny G T W C B. W tym celu otwórzcie go w edytorze tekstu i przejdźcie do folderu ze skryptem. I otwórzcie plik konfiguracyjny w edytorze tekstu. Aby edytować, naciśnijcie klawisz I. Tutaj możecie dostosować niektóre ustawienia lub usunąć wszystko i dodać tylko niezbędne parametry. Najpierw określcie ścieżkę do folderu, w którym będzie przechowywana kopia zapasowa. Format kopii zapasowej niewielka objętość. Następnie jednym z ważnych ustawień jest harmonogram, w którym ustawię codzienną kopię zapasową na godzinę czternastą. Można to zrobić za pomocą parametru cron. Dodajmy zmienną cron. Tutaj możemy ustawić liczbę od zera do pięćdziesięciu dziewięciu, a zmienna cron od zera do dwudziestu trzech. Po uruchomieniu skryptu codziennie o określonej godzinie tworzona będzie kopia zapasowa maszyn wirtualnych. Następnie ograniczymy ilość zapisywania kopii, na przykład do pięciu, tak aby nie zajmowały dużo miejsca. Dodajmy. Oznacza to, że G T W C B będzie przechowywać maksymalnie pięć kopii zapasowych, a gdy zostanie utworzona nowa kopia zapasowa, najstarsza, która przekroczy tę liczbę, zostanie usunięta. Teraz zapiszmy zmianę, w tym celu naciśnijmy Ext, wpiszcie dwukropek. Następnie możecie rozpocząć tworzenie kopii zapasowej. Aby sprawdzić konfigurację, uruchomcie skrypt.
Jeśli pojawi się błąd, że kopii nie można zapisać, a ścieżka do folderu kopii zapasowej nie jest taka sama, jak ta określona w pliku konfiguracyjnym, musicie zmienić sam plik skryptu. Otwórzcie go w edytorze tekstu. Tutaj zmienimy ścieżkę do folderu kopii zapasowej. Następnie ext, aby zapisać zmiany. Uruchomcie skrypt ponownie. Opcja A określa kopię zapasową wszystkich maszyn wirtualnych na hoście. Określając parametr F, możecie dodać listę maszyn wirtualnych do tworzenia kopii zapasowych. Aby utworzyć listę, otwórzcie edytor tekstu i z nazwą listy maszyn wirtualnych. Dodajcie nazwę maszyn Linux, Windows. Polecenie korzystające z listy maszyn wirtualnych będzie wyglądać następująco. Za pomocą parametru C możecie dodać katalog konfiguracyjny maszyny wirtualnej. Kopia zapasowa maszyn wirtualnych na podstawie określonych konfiguracji znajdujących się w tym katalogu. Opcja G określa ścieżkę do globalnego pliku konfiguracyjnego. W przypadku opcji L dane wyjściowe zostaną zapisane w pliku dziennika. Parametr D określa poziom debugowania. Przykładowo wykonajmy polecenie, w którym archiwum nie zostanie zapisane, zostanie wykonane uruchomienie testowe. Jak widać, wcześniej utworzone kopie zapasowe maszyn wirtualnych znajdują się w określonym folderze. Przyjrzymy się teraz, jak skonfigurować pamięć masową N T F S na przykładzie serwera Synology N A S. Domyślnie system N T F S jest wyłączony na serwerze Synology N A S, dlatego należy go najpierw włączyć. Otwórzcie panel sterowania, usługi plików, zakładka. Na samym dole zaznaczcie pole Włącz N T F S i N T F S V cztery jeden. Następnie kliknijcie link folder udostępniony i dodajcie nowy folder udostępniony. Create. Podajcie nazwę, opis, ustawcie znaczniki, ukryjcie udostępniony folder przed lokalizacjami sieciowymi i ukryjcie pliki przed użytkownikami bez pozwolenia. Dalej.
W uprawnieniach dodajcie dostęp tylko dla swojego użytkownika. Następnie wybierzcie pozwolenie N T F S, tutaj kliknijcie Utwórz, wprowadźcie adres I P hosta ESXi i kliknijcie OK, aby potwierdzić. Zapamiętajcie punkt montowania, jest on wymieniony poniżej. Dlatego utworzyliśmy folder sieciowy do tworzenia kopii zapasowych. Przejdźmy teraz do ustawień hosta. Otwórzcie panel administracyjny ESXi, pamięć, nowa pamięć. W oknie, które zostanie otwarte, wybierzcie typ, magazyn danych N T F S i kliknijcie dalej. Następnie nadajcie mu nazwę, podajcie adres I P magazynu, w moim przypadku adres serwera Synology N A S i określcie folder, który zapamiętałyśmy. Wybierzcie N T F S cztery i podajcie login i hasło z uprawnieniami do zapisu. Dalej i zakończ. Następnie w tym oknie pojawi się nowy magazyn danych. Możecie też skonfigurować kopię zapasową w nowej lokalizacji. W tym celu należy zmienić plik konfiguracyjny oraz, jeśli to koniecznie, plik skryptu. Dodajcie nową lokalizację przechowywania. Włączcie N T F S, określcie adres magazynu N T F S i określcie katalog. Jeśli po zmianie pliku konfiguracyjnego nic się nie zmieniło, należy jeszcze dodać dane ustawień do pliku skryptu. Aby przywrócić dane z kopii zapasowej, wystarczy skopiować pliki z kopii zapasowej do żądanego folderu na maszynie wirtualnej lub zarejestrujcie nową maszynę wirtualną z kopii zapasowej. Maszyny wirtualne, utwórz, zarejestruj maszynę wirtualną. Zarejestrujcie istniejącą maszynę wirtualną i określcie ścieżkę do folderu. Folder należy wcześniej skopiować w inne miejsce, w przeciwnym razie może zostać nadpisany w procesie tworzenia nowych kopii zapasowych.
Jeśli macie problemy z przywróceniem danych z kopii zapasowej, ona jest uszkodzona lub jej brakuje, program do odzyskiwania danych Hetman RAID Recovery pomoże Wam odzyskać przypadkowo usunięte pliki maszyny wirtualnej z serwera ESXi. Hetman RAID Recovery pomoże odzyskać dane nawet ze zniszczonej macierzy RAID w przypadku przypadkowego usunięcia plików maszyny wirtualnej lub sformatowania plików. W trybie automatycznym złoży zniszczoną tablicę dysków i wyświetli jej zawartość. Aby przywrócić, uruchomcie analizę i poczekajcie na zakończenie procesu. Następnie przejdźcie do folderu, w którym znajdowały się utracone pliki i przywróćcie je. Więcej informacji na temat przywracania maszyn wirtualnych za pomocą VMware ESXi znajdziecie w innych naszych filmach. Link zostawię w opisie. Podsumowując, konfiguracja kopii zapasowej maszyny wirtualnej i konfiguracja systemu ESXi to kluczowy aspekt zapewnienia bezpieczeństwa i niezawodności infrastruktury wirtualnej. Przyjrzeliśmy się kilku metodom tworzenia kopii zapasowych, w tym użyciu Power C L I i skryptu strony trzeciej o nazwie Jeto W C P. Zrozumienie procesu tworzenia kopii zapasowej jest ważne, aby móc szybko odzyskać dane w przypadku awarii lub utraty danych. I to jest wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Nie zapomnijcie kliknąć łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Zostawcie swoje komentarze pod filmem. Dziękujemy wszystkim za obejrzenie i do zobaczenia!